Ale tych rowerów jest sporo. Niech mi pani jeszcze powie, ile rowerowych jest.
Już lecimy? Dwie minuty. Czarnocin.
Nie będzie padało, ale będzie potwornie gorąco.
Do której czas zdążyć przed deszczem?
No ja nie widziałem
Przez najbliższe piętnaście minut nie będzie padać na sto procent.
Ale podobno około siedemnastej.
No, czyli
Jak bardzo nie wypada. Trzy, dwa razy na trzy tygodnie ostatnio.
No, byliśmy dwa tygodnie temu.
Są bardzo ładne te, są bardzo ładne tereny, tylko że jest kilka podejść takich do, do tych punktów, bo ja patrzyłem w nocy, jak to wygląda.
Miało być,
No miało być, no, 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 no u nas za to jest płasko.
Taktyka jest najważniejsza.
Obudzili się rano w wakacje, co? Przyjacielu, obudzili was rano w wakacje, tak?
Tak.
No i to jest nieszczęście, mnie też.
A, trochę frajdy nikomu nie zaszkodzi. Przygoda.
No tak. Będą szli?
Nie, nie, nie. Kibicują tacie.
Tutaj może wygrać nie najmocniejszy, a tylko mu się głowa nie zlasuje od słońca.
Będzie bardzo gorąco. Rodzina skąd przyjechała?
Z Krakowa.
Często jeździcie?
Często.
Ja już wiem, że jesteście małżeństwem. Wygadała wszystko.
No.
Już się poskarżyłam, że
I nawet wiem, ile jesteście małżeństwem.
Pięknie.
Nie? I to nie jest powód do... Znaczy tak, nie wiadomo, czy się cieszyć, czy rozpaczać, ale Patrząc na dziewczynę, to powód do zadowolenia jest.
nie wiadomo.
Co?
sto trzydzieści kilometrów.
sto trzydzieści.
Trochę dużo.
No trochę.
Trochę dużo, trochę, trochę ciepło.
Trochę ciepło, to będzie...
Nie było, nie byłoby tak dużo, jakby było dziesięć stopni mniej.
Dobrze, że stoicie tak daleko, to mi łatwiej filmować. Stańcie trochę bliżej, bo mam do was jeszcze jedno pytanie. Ile potrzebujecie czasu mniej więcej?
To się okaże.
Ja rozumiem, że to nie da się zaplanować. Gdzie sobie stawiacie? siedem godzin, osiem?
A z dziesięć pewnie.
dziesięć.
Na górę nie.
No co, najpierw do sklepu.
Wygrałaś?
No, biorąc pod uwagę, że jestem jedyną kobietą, to chyba tak.
No ale zaraz, zaraz, gdzie mąż?
Zgubił się gdzieś. Jedzie całość.
Dziękuję.
Jakby założył.
Jeżeli zweryfikujemy czas startu, bo ty wystartowałaś jako ostatnia, mam to nagrane, to jesteś zwycięzcą. Czy jakie macie plany na dzisiejszy dzień?
Idziemy na dwadzieścia pięć kilometrów.
Na dwadzieścia pięć kilometrów. I wszystkie wrócicie, czy niektóre?
Nie, no.
Chcemy dojść, ale mam nadzieję, że dojdziemy.
Znaczy, jeżeli jedna wróci, to już będzie sukces.
Tak.
Trzymajcie.
Wrócimy zawsze w trójkę.
Dziękujemy.
W trójkę przyszłyśmy, w trójkę wrócimy.
Jaki śmiertelny dystans dziewczyny wybrałyście dla siebie?
Naj, najbardziej...
Ekstremalny dwadzieścia pięć kilometrów.
To jest najtrudniejszy.
Tak, tak.
Dlatego, że to jest sprint, a jednocześnie długi, więc Jeżeli wrócicie, to msza, te inne rzeczy na najgórze.
tak, tak.
Kwiaty też potrzebne będą.
Dziewczynno.
Wyglądacie ślicznie.
Nie nasz pierwszy raz.
Kurchen jest tam, tam trzeba iść. Yy, pierwszy raz startujecie?
Nie.
Skąd jesteście w ogóle?
Sandomierza.
A pan to nagrywa?
Tak.
Tak, będziemy w telewizji. A ja
Znaczy tak, je, jeżeli, znaczy tak, jeżeli nagrywam, to pani jest z Sandomierza, jeżeli nie nagrywam, to jesteś z Bydgoszczy, tak?
E, nie, nie, dalej, z Gdańska.
Nie, skąd jesteście?
Sandomierz.
Sandomierz.
A ja Kraśnik pod Lublinem.
Kraśnik pod Lublinem. Znam wszystkie te miejscowości.
Super.
Sandomierza trudno nie znać. No, życzę powodzenia.
Dzięki.
Cześć, startujecie? Na dwadzieścia pięć kilometrów pieszo czy rowerowo pięćdziesiąt?
Rowerowo
No tak. Czyli szesnaście godzin. Ja wiem, w trzy godziny, w trzy godziny w domu. Ale na obiad do domu, nie?
No mam nadzieję.
Kumania Wisińsko, ciężko, co?
Gorąco.
Jedzie kolega na sto pięćdziesiąt, sto trzydzieści.
sto trzydzieści, tak.
I jesteśmy w jakiej fazie?
W fazie schyłkowej niestety. Zgubiłem kartę, ale kolega znalazł, także w sumie nie podbiłem jednego punktu. A teraz to zobaczymy.
I zaraz gdzie dalej?
Osiem.
Ósemka tu jest Chroberz, ósemka, Czyli jedziemy w kierunku.
tak.
sto trzydzieści, ale ciężko jest.
Ciężko jest, za gorąco?
Gorąco
jest. Jest bardzo trudna pogoda.
Tak.
W jakiej fazie jesteś?
Yy, w... Wyjechaliśmy od...
Od Sokoliny, tam, tam, od Wiślicy.
Tak, od tego, od krzyża, od Grodziska.
No.
No i tu naokoło już mijaliśmy ludzi, którzy, tych najlepszych, którzy już kończą. My jeszcze mamy, kurde, więcej niż połowę przed sobą.
No.
No nic.
Tu jest punkt.
Jest Michał?
Coś tam powinno być, ja nie, nie, nie wiem. Jedziecie tą samą trasą czy różną?
Yy, ja z nim?
No.
Gonimy się.
A gonicie.
Tą samą. Cienia trochę jednak trzeba, bo słońce zabija.
Jest gorąco, nie? Słońce jest niesamowite. Skąd kolega przyjechał?
Yy, z Nadnidy.
Czyli?
Nie no, z Warszawy.
Z Pińczowa.
Żeby tu wystartować.
No.
No, z Warszawy.
Dystans i w którym miejscu jesteśmy?
pięćdziesiąt kilometrów, trzy kilometry od mety.
trzy kilometry, czyli już blisko.
Czyli już blisko, końcóweczka.
Super. To szybko.
Są już na mecie chłopaki? Jacy?
Nie, nie wiem, tego nie wiem, tam jeszcze nie byłem. Jak idzie?
Fajnie. Nie marzniemy.
I w takim, no to jest pewne, w takim tempie pięćdziesiąt kilometrów?
Pięćdziesiątka.
I jak daleko do mety?
Dwa kilometry od skrzyżowania.
Dystans dwadzieścia pięć, dwa punkty do zebrania.
Daleko do, daleko do mety?
Dwa punkty orientacyjne.
Dwa punkty, tam gdzieś, tak?
Także nie wiemy ile kilometrów, ale dwa punkty.
To myślę, że cztery kilometry myślę.
Niedaleko, bliżej jak dalej. To już damy radę.
Żywe?
Nie.
Widzieliśmy się rano.
Proszę?
Tak?
Widzieliśmy się rano. Sandomierz.
No, ale pan pamięta.
Byliśmy rzeź.
Sandomierz, bo oglądałem cię, dziewczyno, sobie tak włączałem w zwolnionym tempie i za ten, zachwycałem się.
Jej. O kurde.
W jakiej formie?
Ja pierdzielę.
Poczekajcie chwileczkę, jeżeli dacie radę.
No.
W jakiej formie jesteście?
Super.
Gorąco.
Dobrze, ale gorąco.
Damy radę. No.
Aczkolwiek już mamy z górki, bo już kierujemy się w kierunku bazy, więc to nam dodaje takiego powera, że już
Tak, jeszcze dwa punkty i dwa, trzy i...
Ale słońca macie tu dużo.
Słońca mamy.
No.
słońce.
Piękne, piękne tereny, piękne kościoły.
Troszkę pagórków, ładne tereny, tak.
No i fajni ludzie.
Tereny są śliczne.
No.
Na pewno tu wrócimy z rodzinami.
To się cieszę.
Pozdrawiamy.
Do zobaczenia wieczorem. Żyjecie?
Żyjemy.
Hej, widzę, że forma świetna.
A bo odżyliśmy na przystanku strażaków.
Dobrze, powiedzcie mi jedną rzecz. Wybraliście dystans?
dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć, jesteście już blisko celu.
Na szczęście, już jest bliżej.
Tak, już coraz bliżej.
Ale gorąco, nie?
Bardzo gorąco.
No tak, na chwilę mamy chmurkę jakąś.
Pytałem, pytałem was, skąd jesteście?
Nie.
To powie-, z Krakowa.
No, spod Krakowa.
Dużo osób z Krakowa. Spod Krakowa to znaczy skąd?
Skawina i Piekary.
Dobrze.
Są piękne rejony.
Rejony są ładne, prawda?
Super rejony, naprawdę.
Widoki. Macie, no, widoków nie ma takich wysokich punktów, żeby wszystko zobaczyć dookoła. Jeden tam był.
No, życzę ten, powodzenia.
Zmęczenie i nie.
Dziękujemy.
Zobaczymy się na mecie.
Również.
Obyśmy doszli.
Ja rozpoznaję po takim lekko ciężkawym kroku w tych wywieszkach. Skąd jesteście?
My koło Wieliczki.
Koło Wieliczki. Dużo osób spod Krakowa. Wybraliście trasę dwadzieścia dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć.
Trudna trasa?
Nie, łatwa.
Nie.
Tylko gorąco.
Były jakieś trudne punkty, takie gdzie trzeba było się tam wdrapywać?
Nie.
Z tej strony chyba nie.
Nie, nie.
Jeden tylko taki, że się troszkę pogubiliśmy.
Ale byliście na takim wysokim kurhanie, Tak wysoko?
Tak.
A, w Kolosach, niedaleko stąd.
Przy zejściu z kurhanu troszkę się Bo szukaliśmy strumienia i go znaleźć nie mogliśmy.
No i ten kurhan jest... Bo tu strumienie są bardzo umowne, powiedzmy sobie szczerze.
Aha, i pozdrawiamy strażaków, bardzo nam pomogli i dziękujemy za poczęstunek.
No super. Ciężki kawałek chleba, co?
Da się przeżyć.
Da się przeżyć. Zaryzykowali dwadzieścia pięć kilometrów, tak?
Tak.
No i jak, gdzie?
Dobrze.
To kto? Ktoś z rodziny, czy?
Tak, tata.
A, <laughs> syn zostawił ojca na pastwę losu.
Nie no, odwracam się.
<laughs> Odwraca się. Nie, to bardzo elegancko, że zamiast ojca puścić przodem, żeby widzieć, czy żyje, to zostawił go z tyłu. Póki ojca widać, czyli jest wszystko w porządku. Skąd panowie jesteście?
Z Białołęki w Warszawie.
Że lubicie jeździć na takie imprezy?
Pierwszy raz jestem.
I co?
No, Podoba mi się. Fajnie. Tak. Takie przyjemne ćwiczenie raz na jakiś czas.
To... Zawodnik numer jeden, no! Krzysiek, powiedz szczerze, bez Piotrka nie znalazłbyś ani jednego punktu.
Piotrkowi jadę, funkcjonuję i żyję.
Nie znalazłbyś żadnego punktu.
Witamy pana. Nie zdobyłbym żadnego punktu.
No ja mam świadomość, bo to dla intelektualistów, więc nie dałbyś rady.
No, trzydzieste mamy, tak?
Jesteśmy wysoko.
Pierwsza trzydziestka. No peleton, nie? To widziałem. To mi już donieśli.
Pierwsza trzydziestka i jeszcze punktowa.
No to pięknie. Ile wam zostało punktów?
Pięć, cztery. Cztery. Jesteś od liczenia.
Super Jeremia tam niżej.
Bobrów?
Tak.
No przekleństwo. z tego co słyszę.
Nie, ale tak, tak poważnie to, to trzeba powiedzieć, że organizatorzy wykazali się pomysłowością.
Cieszę się, że ten, że jedziecie. Są tam jeszcze ludzie?
Chodzą.
Yy, tak, jeszcze Tak, jeszcze tak.
Idąc, idąc.
Jeszcze
Tak a propos...
Ale tak poważnie, pięćdziesiąt kilometrów to jest jednak dużo.
Jest dużo, zwłaszcza taka pogoda.
Ale jest, jest to sympatyczny dystans. Jak się wymienia słowa po drodze i człowiek się rozgląda, to, to, to miło czas płynie.
To znaczy, my nie mamy takich motywacji, żeby być pierwszymi. Chcemy po prostu się miło i sympatycznie bawić, pożytecznie i przyjemnie bawić.
Oczywiście, oczywiście, para idzie szybciej niż oni jadą na rowerach.
Bo my jesteśmy parą.
No nie mów, lepiej nie mów.
Homo.
Skąd jesteście, biedaki?
Z Warszawy.
Dużo osób z Warszawy. No to do Warszawy macie jeszcze ze czterysta kilometrów.
No, trochę będziemy iść.
Damy wam mapy.
Słucham?
Damy wam mapy. Byliście rok temu, nie?
Nie, nie, pierwszy raz jesteśmy.
Jak wam się podoba?
Fajnie.
Bardzo fajnie.
Fajny jest teren.
Tak, tak.
Jest urozmaicony, jednocześnie nie jest ekstremalnie trudny.
No, trochę pagórkowaty.
Tak.
Także sympatycznie.
Tylko trochę gorąco. Ale dobrze, że w remizie był basen i
No, nie zdążyłem właśnie. Nie zdążyłem z kamerą.
Tak?
Jak się kąpałaś?
A.
Jesteście parą, małżeństwem?
Małżeństwem.
O matko. Ile macie, ile jest po ślubie?
Trzy lata.
No.
A, to jeszcze możecie chodzić razem. Za pół roku każdy by chciał chodzić na indywidualny rad. Nie, życzę wam powodzenia, spotkamy się w bazie. Dziewczyny zmęczone?
Nie, nie. Czym? Siedzeniem? Zmęczeni są ci, co są na trasie.
No dobrze, ale przygotowywałyście.
Rano. Jeszcze Było chłodno.
Rano.
Teraz to chłodno.
Chłodno było. Tak.
Ty, trudne przedsięwzięcie dla was?
Nie, dlaczego?
Nie, no pytam.
Nie. To znaczy co, w naszym gestii było przygotować zupę tylko jakąś. To, to żadnego problemu nie ma. Kociołek żeśmy miały, palnik miały, to nie problem.
Jak ta, jak ta śliczna dziewczyna ma na imię?
Jak masz na imię? Natalia.
Natalia, pięknie, jasne. Witam, jaki dystans?
pięćdziesiątka.
Daleko do mety?
No jeszcze jeden punkt.
Czołówka ścisła.
Byłoby lepiej, tylko karta mi wypadła wcześniej. szesnaście minut straciłem.
Ścisła czołówka. Ustaliliśmy, że jesteście żywe. Skąd przyjechałyście do nas?
Z Łodzi.
Z Łodzi?
Też z Łodzi, tak.
I startowałyście jako razem?
Tak, Razem, tak.
Walczyłyście z trasą? Trasa jaka?
Y, rowerowa pięćdziesiątka.
Proszę?
Rowerowa pięćdziesiątka.
A to wiem, ale pytam, jakie wrażenia z trasy.
No bardzo ładne tereny, pagórkowate, piękne pola, malowniczo ułożone punkty. Bardzo fajnie.
Bardzo ładne. I, i ruiny kapliczki były.
Czyli za rok, za rok jesteście?
Nam tak, No tak, myślimy, że nawet na Jurę przyjedziemy też.
No, my nie organizujemy Jury.
A, no to za rok przyjedziemy tutaj na
Dobrze. Ale jeżeli byście powiedziały, że przyjedziecie, to zorganizujemy Jurę, żeby nie było
Jestem do Państwa, y, dziękuję za przyjazd, za uczestnictwo w tej wspaniałej imprezie. Jest to coś nowego, czego w innych gminach nie ma.
Gminy, to jeszcze tutaj przedstawicielowi firmy S Y S, panu prezesowi Witek Sysiak, który tutaj dzielnie walczy z kamerą. E, od, od, niego, od niego są dania Zielone Pojęcie, polecam, bo są naprawdę rewelacyjne.
Gratuluję serdecznie, dziękuję, gratuluję pięknie. Dziękujemy pięknie.
Gratulacje.
Gratulacje.
Dziękujemy.
Gratuluję.
Kłamczuchy.
Gratulacje.
Mówiły, że nie wygrały. Zgarnęły większość nagród. No,
no i... E...
Zajęła siostra Zbyszka.
Pięknie.
Siostry się nie wybiera.
Tak, ale o właśnie, siostry się nie wybiera.
Siostrę się ma.
Siostrę się ma.
Pani Małgorzata.
Ja chyba muszę wspomnieć, poprawcie o ile, o ile się mylę, po raz pierwszy startujecie na orientację.
No, bo ja- no właśnie.
Tak.
Nie, ja startowałam
Pani Justyno, gratuluję serdecznie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Bardzo mi miło.
Gosia w debiucie.
Wielki szacunek.
Dziękuję.
Dziękuję. Gratuluję Ci pięknie.
Dziękuję bardzo. Natalka też startowała, tak?
No przecież dziecko jest najważniejsze tutaj.
Gratulacje.
Dzięki.
Gratulacje.
Gratuluję.
Gratulacje.
Piękne gratulacje. Dziękujemy ślicznie.
Gratulacje.
Gratulacje.
Dziękuję.
E, drugie miejsce dla Tomasza Sujki. Gratulacje. Brawo.
Tak jest.
Gratulacje.
Jeszcze ustawię Gratuluję.
Tak, ustaw się do gratulacji. No i pierwsze miejsce Maciej Złotnicki.
Mówi się niestety Maciej Złotnicki.
Z całego serca gratuluję. Dziękujemy. Zapraszamy za rok. Dziękujemy pięknie.
Dziewczyny, wygrałyście co?
Wygrałyśmy na orientację rajd rowerowy.
Rajd rowerowy na pięćdziesiąt
Na pięćdziesiąt, tak.
Na pięćdziesiąt, tak, Trasa rowerowa pięćdziesiąt.
Najtrudniejsza była pogoda.
Eee,
No, pogoda tak dawała trochę.
Trochę dawała, ale, bez, ale na rowerze jest taka przyjemna bryza i, i wiatr wieje, więc nie, nie było tak źle.
kość, Mogłyśmy się schłodzić trochę.
Tak.
Punkt siedemnasty był najtrudniejszy.
Tak.
siedemnasty punkt, gdzie on był? Nie, nie wiecie.
Nad rzeką.
Nad rzeką.
Aha, bo nie ma rzeki. A nie?
Nie, jest rzeka.
Nad Nidą. Nad Nidą, bo było mokro?
Tak, tak. E, nie, nie, no ciężko było trochę znaleźć, bo jednak
Trudno było
Tak.
był schowany i tam trzeba było zejść,
Bo on już pod Wiślicą, blisko Wiślicy, tak?
Tak, tak,
tak, zejść z roweru i trochę przespacerować.
No, trzeba znać topografię dość mocno. Yy, skąd przyjechałeś się?
Mhm.
Ja przyjechałam z Warszawy.
Ja z Krakowa.
Krakowa. No to Warszawa i Kraków, stolica Polaków.
Tak.
Yy, będziecie za rok?
Zdecydowanie tak.
Zdecydowanie, na pewno.
No i jeszcze na Jurajskiej pewnie, co?
No i pewnie tak, tak.
No to tak, ale tu my,
Startujemy?
Już zrobi,
Tak, tak.
my tu,
zrobiłyśmy team, więc
Mhm.
my jako lokalni patrioci mówimy o tym, co my tu będziemy organizować.
Aha, rozumiem.
Będzie?
To tak, to zdecydowanie tak, bo w ogóle jestem zachwycona terenami.
to tak, tak.
Nie sądziłam, że takie fajne tereny są, są
Tak. Super.
Tereny są śliczne.
tutaj w okolicach Czarnocina, że takie pagórkowate, bardzo.
Są przepiękne.
Z Kielc przyjechałem.
Z Kielc, czyli niedaleko.
Tak.
Znasz te tereny?
No nie, pierwszy raz tu jestem.
Ale coś cię zaskoczyło im plus, czy nic w tym?
No, ciekawa tutaj jest okolica.
Ładne.
Tak.
Yy, trenujesz, biegasz, ćwiczysz, jeździsz na rowerze.
Jeżdżę na rowerze.
Dużo?
Jeżdżę na takie rajdy. Ja wiem. Z pięćset kilometrów na miesiąc to jest dużo.
No to nie jest tak dużo.
No.
Yy, trzeba mieć intuicję topograficzną, trzeba mieć orientację w terenie.
Trzeba mieć orientację, no i nie popełniać błędów.
Nie, nie nakładać drogi potem.
Tak, tak. To się liczy najbardziej.
Gratuluję, dzięki ślicznie.
Gratulacje!
Dziękuję bardzo.
Zwycięzca?
Zwycięzca.
Nie wiem.
Na to wygląda.
Na to wygląda.
Znaczy wygląda jak zwycięzca, więc...
Ładną macie etykietkę.
To najgorzej, że wiesz,
Trzeba szybko zadać jedno pytanie. Który teraz start w tym sezonie?
Mój Boże.
Du, jeden z kolejnych, tak?
Tak, któryś może już nasty, nie wiem, dziesiąty, jedenasty.
Mhm. Fajna trasa?
Trasa super, no. Gdzieś tam lekkie poprawki ja osobiście bym wprowadził, ale trasa...
Poprawki typu utrudnił, ułatwił?
No, takie punkty nierowerowe bym sprawił, żeby, żeby, żeby były rowerowe, a punkty takie bardzo łatwe bym troszeczkę utrudnił, nie?
Aha, no tak, bo one są, były...
Gdzieś tam minimalnie może by ja bym po swojemu trochę inaczej zrobił, ale generalnie spoko, bardzo ładnie, bardzo ładne tereny też swoją drogą.
Skąd kolega przyjechał?
Z Wrocławia.
I z kim rozmawiam?
Łukasz Mirowski.
Byłeś tu w ubiegłym roku?
Nie.
A za rok będziesz? Jak Bóg da.
Jak mi schłodzicie piwo, to na bank.
No nie, to dzisiaj zaczniemy chłodzić. Gratulacje.
Dzięki bardzo.
Czy panie uiściły, czy panie uiściły wypisowe już, czy nie?
Zjedz coś
Wypisowe?
Bo ja zbieram, ja zbieram wypisowe.
Wypisowe, tak.
Wpisowe to zupełnie co innego, ja zbieram wypisowe. Trzeba się wypisać.
Przepraszam, zacznę od tego. No dobrze.
Dobra, to ja zacznę od drugiej.
Gratulacje. Dziewczyny są z mojej miejscowości.
A, no właśnie, z Gorzyc, tak?
Z Gorzyc.
Mam nadzieję, że
Skąd?
Swoim czasem.
O, mam cię.
Ile przejechałeś?
E, sześćdziesiąt parę. sześćdziesiąt jeden, dwa. Ile przejechałyśmy?
sześć godzin dwadzieścia dwie minuty.
Ojej, godzina do końca czasu, no.
sześćdziesiąt jeden i pół kilometra.
I żyjecie.
Tak. Zdecydowanie, udało się.
Wydaje wam się, że żyjecie, tak?
Tak, na razie tak. To co teraz?
Zgubili, zgubili. O matko, zgubili.
O, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, ale jest piękne. Dziękuję bardzo.
Wy spróbę robiliście?
Jak się nazywasz?
Dobra,
Nie filmować w takim...
Jest super.
Dziękuję bardzo. Gratuluję. Gratuluję.
Ale dzisiaj nogi ładnie.
Razem, znaczy jechaliście razem.
Tak.
Ale kto się pod kogo podczepiał?
No ja się podczepiałam.
Dziękuję bardzo.
I wy jesteście podczepieni od dawna, czy?
Proszę?
Podczepieni jesteście od dawna, czy tylko tutaj?
Tutaj, tutaj.
A, to już początek drogi.
Bardzo fajne.
Oczywiście. A czemu mówisz, że niespektakularne? Ukończenie tego w taką pogodę i to jest sukces.
Bez jednego.
Zgubiłaś właśnie ten, punkty.
Przepraszam, ale ja teraz nie myślę. <laughs> Dziękuję.
Chwali pięta, to znaczy, że wcześniej myślałaś, tak?
Nie. Myślałam osiem godzin temu.
Wiem.